Po tej mini-dramci pomiędzy Fonkówną a Naftą, tej mającej napędzić hype, bo na pewno nie batalia o czyjkolwiek spokój ducha, związanej z walką jakiejś nafci i jakiejś lizy, Fagata wściekle uczepiła się starego dobrego Natanka, nazywając go odklejeńcem, a siebie matką jego sukcesu.
Natan to zwykły odklejeniec. Robi to wszystko dla atencji i myślę, że dziewięćdziesiąt procent tego, co mówi, to on tak nie myśli. Wy dajecie się nabrać i dajecie mu tą atencję, której on chce. Bardzo mi przykro i bardzo was przepraszam, że go stworzyłam. Bo nie wiem, czy wiecie, ale on stał się znany przez to, że odpowiedziałam na jego zaczepkę. Jestem jego matką, jestem matką jego sukcesu.
Polska Miss Venus zauważyła, że Nati nie powinien podskakiwać do silniejszych od siebie, bo skończyć się to dla niego może bardzo, bardzo źle.
Który narobi sobie problemów, wyzywając panów, którzy są od niego ewidentnie silniejsi.
Miażdżący intelekt i wkurwiający filtr Agatki posłużył również za nośnik informacji dotyczącej tego, że gdyby ta nie odpowiedziała na zaczepki Gwiazdora, zachowującego się zazwyczaj tak, jakby we łbie gotował mu się kilogram kartofli, to Nati byłby po prostu nikim.
I właśnie.
Wszyscy dobrze wiemy i pamiętamy, że polska supermodel na swój prestiż, karierę, dobre imię, a zwłaszcza kaskę zapracowała sama, własnoręcznie i w pogardzie dla czyjejkolwiek wyciągniętej w jej stronę pomocnej dłoni. Przypominam raz jeszcze, drogi widzu, że Fagata, podobnie jak Baxton, Dubiel, Natsu, Lexi i Bóg wie kto jeszcze, jo nie chciał, jo nie wiedział. Krzysiek Stanowski wrzucił pierwszy film na swój nowy YouTube'owy kanał. Wrzucił go niedługo po tym, jak upuścił czarnej niby smoła krwi ze spompowanej od przerzucania żelastwa ramy Mateusza Borka i nagryzmolił nią jego prawdziwe oblicze zza kulis butem, pół metra niżej wnęki z miejscem na nogi i blaszane, naszpikowane kablami pudło, w komitywie z którym przekazał reszcie internetu ten piękny obrazek dalej. I mówię tutaj tylko o tym, jak ta reszta w większości to odebrała. Borek to tam mnie ani nie grzeje, ani nie ziębi. Stanowski to złomiarz. Owszem, złomiarz i fakt jest taki, że po zezłomowaniu części swoich dawnych współpracowników popularność kanału Zero, czyli nowego dziecka Krzyśka Stanowskiego, jeszcze przed umieszczeniem na nim czegokolwiek i w jakiejkolwiek formie, przerosła podobno nawet jego oczekiwania.
Miałem ten materiał nagrać na ćwierć miliona subów, no ale się nie wyrobiłem, bo tak szybko przyrastają, że e, trudno się wstrzelić w odpowiedni moment.
To też w konsekwencji nie udało mu się skompletować pierwszego materiału przed ustalonym przez siebie wąskim przedziałem czasowym. Były drapieżca pojętności z kanału sportowego zadania nie wykonał, bo poziom subskrypcji rósł zwyczajnie i nadzwyczajnie szybko. Zapowiedź treści, o której dzisiaj mowa, oczom fanów i antyfanów Stanowskiego miała ukazać się na okazję dwustu pięćdziesięciu tysięcy wspomnianych subów. Ten film prawdopodobnie będzie pierwszym i ostatnim dłuższym niż standardowy short materiałem przed startem projektu na dzień pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Stanowski informuje, że powodów do nagrania filmu było wiele, a jednym z nich brak widoczności samego kanału Zero na YouTube. Drugim codzienna, na pewno częstsza niż jednorazowa potrzeba wyjaśniania potencjalnym reklamodawcom, sponsorom czy przyszłym współpracownikom natury tego, co jest na rzeczy.
Po pierwsze, kanał Zero nie wyszukuje się na YouTubie w wyszukiwarce właściwie. Praktycznie nie da się go znaleźć bez bezpośredniego linka, więc będzie szybciej, jak wrzucę ten jeden film. Po drugie, zdecydowało lekkie wygodnictwo, mianowicie od kilku dni, dzień w dzień rozmawiam z potencjalnymi partnerami, współpracownikami, sponsorami i wszystkim opowiadam to samo, czym będzie kanał Zero. I złapałem się na tym, że już nie mam na to siły. Złapałem się na tym, że gdy opowiadam to samo po raz trzydziesty, to opowiadam to już krócej, z mniejszym zaangażowaniem, z mniejszą werwą. No a to przecież bez sensu.
Głowa tego pokłosia zajadłej, ale jednak jednostronnej medialnej potyczki w postaci nowego projektu nakreśliła też cząstkowo, czego możemy się spodziewać. Cytuję: Kanał Zero ma być takim hubem, ma być miejscem, które scala osobowości, autorytety i poważne osoby z różnych dziedzin życia. Plan jest taki, żeby stworzyć coś naprawdę dużego. Nie kanał, na który będą wskakiwać trzy lub cztery filmy tygodniowo, ale trzy albo cztery filmy dziennie.
Chciałbym, żeby słowo zero było spoiwem, żeby słowo zero łączyło wszystko, co się w tym kanale dzieje i żebyście wiedzieli, że jeśli coś jest zerem, to tak naprawdę to jest taki nasz wewnętrzny znak jakości.
Król Destruktor, postrach wszelkich odklejeńców, zaprasza na dwa pasma, które na pewno w programie się znajdą.
Dobra, dawaj.
Poranne i wieczorne. Nakłania też do spędzania czasu z jego najświeższym projektem. Zapowiada treści rozrywkowe, niewymagające, ale i te, które z twojego mózgu zrobią zasraną gimnastyczkę.
To będzie po prostu ta przestrzeń między porankiem a wieczorem. Wyobrażam sobie to tak, że będziemy działać w gronie osób uznanych w swoich dziedzinach, osób, które mają wiarygodność, mają nazwiska, mają rozpoznawalność, mają też potencjał YouTube'owy do tego, aby ciekawie pewne rzeczy opowiadać. I będzie tam miejsce na naukowe zero, czy biznesowe zero, finansowe zero, celebryckie zero. E, jakiekolwiek zero sobie wymyślicie, czy to filmowe zero, e, czy e, rany, nie wiem, medyczne zero, e, cokolwiek będzie w danej chwili potrzebne, to my tam będziemy z właściwą osobą, która opowie o tym we właściwy sposób, właściwymi słowami. Chcemy trzymać rękę na pulsie. Ja chcę trzymać rękę na pulsie wraz z osobami, które będą ze mną pracować, E, i żyć tym, czym żyje Polska. Nie żyć niszą, tylko żyć tym, czym naprawdę się wszyscy interesujemy.
Wygląda też na to, że teoretycznie i widzowie będą mieli wkład w rozwój projektu. Ten wkład jednak naturalnie, no nie oszukujmy się, będzie podyktowany klikalnością treści. Nikogo dziwić to nie powinno, bo Stanowski przecież mainstreamem się zajmuje, a i nawet w tym materiale o tym przypomina. Do tego naukowe zero, prawnicze zero, czyli grunty, na których okoliczności rozwiązania danych spraw, jak ta na autostradzie, rozpatrywane będą na poziomach dziedzin powiązanych z poszczególnymi formatami. Krzysiek Stanowski chce zabrać się za publikację i treść na platformie YouTube w sposób, jak sam przyznaje, metodyczny i uważa, że nikt w Polsce do tego tematu nie podszedł jeszcze tak, jak zrobi to on. Zapowiada wykorzystywanie znajomości dziennikarskich i prowadzenie własnych, pełnokrwistych śledztw, w tym wielowymiarowym formacie napędzanym przez dwa studia i mającym pochłaniać niebotyczne kwoty w skali miesiąca.
Sam się zastanawiam, <laughs> dlaczego to robię, bo tak jak powiedziałem wcześniej, łatwiej by było nagrać sobie samemu trzy cztery formaty, pogadać do kamery i mieć tych kosztów miesięcznie piętnaście czy dwadzieścia tysięcy, a nie czterysta czy pięćset tysięcy. Natomiast chcę spróbować e, zrobić coś, e, co po prostu polubicie i co będzie czymś zupełnie nowym. Mam nadzie- mam takie wrażenie, że nikt się w Polsce do tej pory nie zabrał za YouTube'a w sposób metodyczny. Nikt e, nie wszedł w ten świat z pełnym know-how, z zasobami i z doświadczeniem dziennikarskim, z kontaktami.
Stanowski obiecuje, że nie zapomni też o sporcie, jednak większość opartych o tę tematykę materiałów pojawiać się będzie na kanale Weszło, wyłączając przypadki, w których wydarzenia sportowe stanowiły będą część życia publicznego i pojawią się na tak zwanym świeczniku. Kanał Zero już w tej chwili może pochwalić się opiewającą na czterysta dwadzieścia trzy tysiące liczbą subskrypcji, a w przyszłości rozmachem ma przypominać to, co zobaczyć możemy w telewizji. To, że Stanowski zakończy istnienie kanału sportowego w tej znaczącej sferze internetowego głównego nurtu, nie podlega chyba żadnej wątpliwości. W końcu to właśnie on niegdyś generował na nim lwią część wyświetleń. Przyznam przed tobą, drogi widzu, że co prawda może i nie obejrzałem, ani nawet w myślach nie skomentowałem tego, co działo się na łamach podcastu Revo i Gimpera prowadzonym przez Boxdela, znaczy przez Revo i Gimpera, jednak pewne rozbieżności pomiędzy całością materiałów ze Zgrzytu i kanałów Barona są iście piorunujące. Pomimo tego, że tak zwana spowiedź Boxdela zebrała pokaźną liczbę łapek w górę, to w przeciwieństwie do materiałów Goata pozytywnych komentarzy tutaj już tak wiele nie uświadczymy. W zasadzie to jakieś dziewięćdziesiąt procent z nich to jazda po trójce uczestników. Na przykład: człowieku, powinien spotkać cię ostracyzm społeczny.
To, w jaki sposób Gimper i Revo postanowili cię wybielić, jest ohydne. Pamiętam z ostatniego podcastu, jak to Revo mówił, że chce podsumować Baxtona, bo ma do niego wiele pytań, a tutaj mam wrażenie, że ten podcast polegał na tym, by nie zadawać żadnych niewygodnych pytań i dawać mu przejąć całą inicjatywę. Jestem strasznie zawiedziony poziomem rozmowy tego podcastu. trzy i pół godzinny materiał, który nie wnosi niczego nowego i jest jedynie laurką dla Boxdela. Chłopaki brawo, zwłaszcza ty, Revo. Gimpera jeszcze kumam, że przykłada rękę do wybielania Koko Barona, ale ty, Revo? Takie były zapowiedzi o zaoraniu i faktach, a tu co? Takich komentarzy w tej chwili są setki. Można zastanawiać się więc, czy te osoby dające łapki w górę słowa pod filmem napisać nie napiszą, a ci, co dadzą wyraz swojego niezadowolenia, zapominają pokazać kciuka w dół, czy może ktoś tam coś tam przy tych pozytywnych i negatywnych reakcjach w niezrozumiały sposób majstrował. W każdym razie koń jaki jest, każdy widzi. I nie taki Boxdel gloryfikowany, jak u niego w komentarzach.
John Baxton.